Dzień dobry, witajcie kochani miłośnicy perfum. Zapewne zastanawiacie się, gdzie wypoczywałam przez ostatnie 2 tygodnie. Kochani, przez ostatnie 2 tygodnie robiłam intensywne testy porównawcze pomiędzy tym produktem Chanel Eau Premiere z 2015 roku i Chanel L'eau z 2016 roku. Naprawdę tyle czasu mi to zajęło, a i tak dotarłam, jak sądzę, bo możecie się z tym nie zgadzać, do tego, co jest najistotniejsze w podobieństwach i w charakterze tych nowych odsłon piątki, tej oto, dopiero kiedy dostałam prezent od jednej z widzek, która przysłała mi swoje perfumowe skarby, podzieliła się ze mną. Kochani, no jak zapewne wiecie, Eau Premiere z 2015 roku, a wcześniejsze Eau Premiere z 2007 wyglądało tak. Mam tu miniatureczkę, a ta miniatureczka była, jeszcze Wam pokażę, w takim oto, a aż nieraz to pokazywałam, w takim oto pudełeczku. To są krzesła, to jest wybieg. Jest o tym osobny filmik, więc być może na pewno podlinkuję. Pytanie po prostu o podobieństwa tych produktów do piątki. Jak to było, skąd się wzięło i czy ono rzeczywiście jest? No bo wszyscy mówią, że tego podobieństwa nie ma i że jest znikome, że właściwie jest w nazwie. Oczywiście w składzie są podobne komponenty, ale jednak różnice są tak duże, że miłośnicy perfum nie bardzo się na to godzą, nie bardzo im się to podoba, niemniej jednak najważniejsi są i tak kupujący. Powiedziałam, że Wam pokazać notatki, ponieważ siedzę od 2 tygodni, testuję te perfumy, zrobiłam sobie taki test porównawczy. Eau Premiere 2007 rok, Eau Premiere 2015 i L'eau, bo one rzekomo są podobne do siebie najbardziej, bardziej niż do piątki. A mają być taką odpowiedzią na piątkę, która przyciągnie współczesnych widzów. Więc powiem Wam, że no poległam, a przynajmniej tej pracy było bardzo dużo, bo uznałam tak, że Eau Premiere w pewnym momencie już musiałam robić notatki, bo się gubiłam, ma z 2007 roku łagodniejszą, bardziej piątkową nutę głowy. Eau Premiere z 2015, czyli już ta, która jest tak powszechnie znana, rozpoznawalna, z kolei ma moim zdaniem bardziej stanowczą nutę głowy w stosunku do wcześniejszej Eau Premiere, jest bardziej cytrusowa. Co ja tam jeszcze dopisałam? Bardziej wyrazista niż otwarcie, czyli nuta bazy jest bardziej wyrazista od nuty głowy, chociaż jak wspomniałam, nuta głowy jest wyrazista. Natomiast L'eau, uznałam, jest w ogóle pewną trudnością, kiedy wącha się te trzy zapachy razem. Moim zdaniem nie powinno się tego robić i z tego filmu taka właśnie powinna płynąć nauka, że Takie bezpośrednie przykładanie nosa, bo ja tu mam 2007, gdzieś to jeszcze jest napis, tu mam 2015, nie ma napisu, a tu mam L, tutaj popisałam sobie długopisami, nie są to tatuaże. Więc takie przykładanie nosa tu, potem tu, potem tu, no jest bardzo mylne i odradzam na przyszłość. Być może trzeba tą kawą się ratować, chociaż ta kawa też już jest wąchanie ziaren kawy jako takie resetowanie powonienia. No jest to krytykowane, ale widzę, że ciągle jeszcze gdzieś tam pojawia się. Więc kiedy wącha się te perfumy w ten sposób, że najpierw wąchamy to, potem to, potem to, wychodzą nam zupełnie różne rzeczy, a niewątpliwie te perfumy są do siebie podobne. Co jest najistotniejsze? Na pewno L'eau zasługuje na dokładniejsze poznanie, na dokładniejsze zgłębienie, ponieważ właśnie przy tych takich testach bezpośrednich wychodzą te duże, duże różnice. Ja bym powiedziała tak, że nuta głowy L'eau jest taka sama jak Eau Premiere, natomiast baza jest już zupełnie inna, zmienia się, jest taki duży rozrzut perfumowy pomiędzy nutą głowy a nutą bazy, taka duża, silna ewolucja, taki duży rozrzut i ewoluuje w stronę klasyka L'eau. I teraz zapytacie w stronę tego klasyka? Moim zdaniem nie. Właśnie dostałam od widza, od Jafa Wind, którą pozdrawiam, ma ładny profil na Instagramie, dostałam to Cristal Chanel. O tych perfumach już słyszałam dawno temu, ale nie miałam takiej możliwości podegustowania ich dłużej. Jakieś tam testy próbkowe. Oczywiście to są perfumy wyraziste, mocno, takie z minionej epoki. One w ogóle pochodzą z lat 70. Ich nazwa Cristal nawiązuje do tych kryształów gdzieś tam obecnych i luster wszechobecnych w apartamencie Mademoiselle. A perfumy pochodzą z roku i zaglądam do ściągi w postaci mojej książki z lat bardzo, bardzo dawnych, 74 rok, Henri Robert zrobił te perfumy. To jest też bardzo znane nazwisko perfumowe i moim zdaniem te perfumy, te nowe odsłony piątki nawiązują do tych perfum. Nie bardzo też w to wierzyłam. Miałam taki przebłysk, kiedy właśnie pokropiłam się tymi perfumami. Zaznaczam, że to są po prostu kompozycje bardzo intensywne, a te są dużo, dużo lżejsze, takie po prostu pisane współczesnym językiem perfumowym. Niemniej jednak ta baza, składniki, myślę, że pochodzą przede wszystkim z tego Cristal. Cristal zresztą było uważane przez wiele, wiele lat jako zamiennik piątki na lato, idealny taki. Także już w latach 70. Henri Robert wiedział, że Trzeba skorzystać z tego DNA zrobionego przez Ernesta Beaux, żeby osiągnąć inny efekt. Więc ten Cristal, co on tam ma w składzie? Może od tego zacznę. Nuta głowy. Cytryna. Znamy skądś cytrynę. Następnie hiacynt. I to jest bardzo zagadkowy składnik. Moim zdaniem najbardziej odczuwamy go właśnie w wodzie, w L'eau. Wetiwer i mech dębowy. I myślę, że te składniki, wetiwer, cytryna, ale jeszcze umknęło nam coś, co jest w piątce. W piątce jest taki ciekawy kwiat, nazywa się ylang ylang. Sugeruję powąchać go. On najbardziej wyczuwalny jest w takich perfumach Guerlaina Ylang Vanille. To była taka linia Aqua Allegorii, to jedna z pierwszych, chyba z tych te cztery pierwszych, które zainicjowały ten ogromny sukces. I tamten ylang jest taki najbardziej ylangowaty, więc jeśli nie macie możliwości powąchać ylang ylang, to tam w tych perfumach znajdziecie to, co jest w tej nucie zapachowej najistotniejsze. Ja widzę właśnie w tych perfumach, które pojawiły się na rynku, tak L'eau z ubiegłego roku, jak i z roku wcześniejszego Eau Premiere, wetiwer, ylang ylang, no i ta cytryna. Oczywiście pomieszane w różnych proporcjach i myślę, że piątka L'eau jest najbardziej tajemniczym zapachem, łatwo go zlekceważyć. Ja sama przyznaję, mam kilka podejść. Zaczynam od tych testów. <coughs> Przepraszam. <coughs> Zaczynałam od tych testów w tych gazetkach, ale no one były takie mylące. Potem dostałam próbkę, ta próbka dotarła do mnie rozbita, w końcu kupiłam sobie sama kolejną. Powiem szczerze, za każdym razem jak wącham te perfumy, one pachną mi inaczej. Mam nadzieję, że nie jest to wina składu, ale myślę, że po prostu to są perfumy zrobione no, w taki sposób już bardzo, bardzo przemyślany, taką inżynierią perfumową. I może takim wyjaśnieniem o tym, co jest istotą tych perfum, będzie to, co znalazłam na stronach Chanel. Właśnie nie tyle na Fragrantice, co na stronach Chanel. Więc piątka Eau Premiere z 2015 miała być do wielokrotnego użycia. Tak był zapach reklamowany jako ten, który można sobie szczodrze na siebie aplikować, na ubrania, na skórę, w ciągu dnia. No, po prostu myślę, że właśnie ważną kwestią, jeśli chodzi o perfumy, jest także pewien rytuał z nimi związany, który też się zmienia, nie tylko skład. Natomiast już w Chanel numer 5 L'Eau, które się pojawiło w tamtym roku, to już wprost powiedziano, że tu nie ma żadnego rytuału. Tych perfum używa się spontanicznie, na całe ciało, wielokrotnie w ciągu dnia.
na ubrania, no po prostu całkowita wolność w użytkowaniu, bo w te wcześniejsze produkty Chanel tu właśnie rytuał był, tu już zastrzegano, można nosić na skórę, unikać testowania na bloterze. Tu już właściwie, można powiedzieć, producenci wyszli naprzeciw nowym konsumentom, którzy właściwie wychowali się na mgiełkach do ciała i używali tych mgiełek tak prysk, prysk, prysk po całym ciele, po całej sylwetce, myślę, że włącznie z włosami. Więc tu być może o to chodzi i być może perfumy właśnie pod tym kątem konstruowane powinny być zbudowane inaczej. Bardzo ważną istotą, bardzo ważną kwestią jest to, że to, co mówi producent, że to jest zapach mniej abstrakcyjny od piątki. Czyli konkret, czyli cytryna, czyli kwiat. Ogólnie ludzie podkreślają, że tu się wyczuwa jakieś owoce. W materiałach prasowych znalazłam taką informację, że jest tu nowa frakcja ylang ylang, czyli zapewne ten właśnie ylang ylang, no po który tak sięgają takie najbardziej tradycyjne domy perfumeryjne, on po prostu został odświeżony. I tak jak w przypadku Coco Mademoiselle, Jacques Polge mówił, że odświeżył wetiver, nadał mu nowe oblicze i podobnie jest z jaśminem, to myślę, że tutaj jego syn Olivier Polge zrobił to samo z Ylang Ylang, który jest kwiatem ważnym i warto się nad nim pochylić. Jest taka linia Perfum Demeter, tam są często perfumy jednonutowe. Poszukajcie, czy tam nie ma Ylang Ylang. Żałuję, że przed filmem tego nie sprawdziłam. I ja myślę, że to będzie odpowiedź na to, czym te perfumy są i dlaczego taki sukces, co je wyróżnia od Eau Premiere. Myślę, że to jest właśnie ta rzeczywiście nowa frakcja Ylang Ylang. Ja tu sobie robię zakładkę, czyli ten to będzie powiedzmy z Cristal Chanel, właśnie ten wetiver, cytrusy, no na pewno tu nie będzie hiacynta, ale silny cytrusy, taki odświeżony, silna frakcja cytrusowa, silna frakcja Ylang Ylang, a silna frakcja cytrusowa i silna frakcja wetiverowa. Natomiast w tamtym będzie dochodziło do tego wszystkiego jeszcze tutaj Ylang Ylang. Myślę, że najmniej mają do czynienia tutaj, najmniejszą odgrywają rolę słynne tak zwane aldehydy. Teraz pojawiło się dużo dyskusji o tych aldehydach, że one dają taki efekt mydełkowy. Dają, bo one, szczególnie te aldehydy zastosowane w tych perfumach po prostu pachną woskiem. Więc wosk plus no taki suchy tłuszcz, wosk plus kwiaty nadaje efekt mydła. Ale to też nie jest wszystko do tego tematu. Może ja też się spróbuję jakoś odnieść. To by było na tyle. No, taka moja spontaniczna recenzja, próba porównania. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli macie inne spostrzeżenia, na przykład używacie tych perfum dłużej, to po prostu podzielcie się wrażeniami.
Testy próbkowe, nie ukrywam, testy miniaturkowe no, są bardziej obarczone większym błędem. No plus to, że ja zawsze mam takie wątpliwości, kiedy testuję perfumy, czy na przykład kupuję gdzieś tam na Windperfumeriach albo gdzieś tam w szeroko pojętej przestrzeni internetowej, no bo gdzie można kupić próbki, zawsze mam wątpliwości, czy to aby z dobrego źródła. No ale myślę, że próbek jeszcze nie podrabiają, chociaż widzieliśmy już różne rzeczy. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!